Blizzard ma taką ciekawą, długoletnią tradycję, że gdy wprowadza jakąś nowość do WoWa, to bardzo często jest to taka nowość ekscytująca ludzi, na którą na przykład czekali wiele lat, czy po prostu naprawdę się fajnie zapowiada. Po czym w ostatniej chwili wprowadza do niej jakiś taki element, który powoduje taki smród, który jest wprowadzony jakoby po to, żeby ludziom po prostu <laughs> obrzydzić pierwszą styczność z tą nowością. I to z Blizzardem jest po prostu zawsze dwa kroki naprzód, ale jeden krok wstecz. No i nie inaczej jest oczywiście w dodatku Midnight. Ostatnio zresztą mówiliśmy o innym fajnym przykładzie tego z player housingiem, ale tu nagle wprowadzono jakiś tam Heartsteel i tak dalej, że jest fajnie, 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 wszystko zapowiada, że super, fenomenalnie wręcz, ale tu masz takiego smroda w środku po prostu, żeby nie było za fajnie. Ale dziś nie o tym. Nie, dziś o innej nowości w Midnight, z którą była bardzo ciekawa sytuacja przy zapowiedzi tego dodatku, ponieważ ona nigdzie nie była zapowiedziana tak głośno w tych oficjalnych zapowiedziach. To było gdzieś tam się pojawiło między słowami w jakichś wywiadach, czy nie wiadomo gdzie. A jednocześnie jest to nowość, która naprawdę bardzo podekscytowała bardzo wiele osób. W tym zresztą mnie, nie ukrywam. I ta nowość generalnie rzecz biorąc polega na tym, że od dodatku Midnight zmienia się bardzo system transmogowania w grze. Transmogowania, czyli nakładania na naszą zbroję wyglądów, żeby nasza zbroja po prostu wyglądała tak, jak chcemy, żeby wyglądała. Do tej pory to działało tak, że wygląd jest nakładany na daną część zbroi, na dany item. No i jak się go nałoży, no to faktycznie jak nasza postać go nosi, to wygląda tak, jak chcemy, tak, a nie inaczej. Natomiast problem z taką sytuacją jest taki, że gdy ten item wymienimy, to sytuacja jest jakby zresetowana i my musimy na nowo tam iść do transmogrifiera tam w mieście, czy tam na mounta wsiąść i wtedy dopiero jeszcze raz ten wygląd nałożyć, co generalnie na przykład w czasie levelowania czy eventów typu remix jest strasznie, ale to strasznie uciążliwe. I człowiek autentycznie po prostu w pewnym momencie akceptuje rzeczywistość, w której będzie musiał przez parę tygodni wyglądać jak absolutny clown z przemieszanym kolorystycznie, niepasującym do siebie armorem, no bo po prostu to nie jest tego warte. No i druga też rzecz to jest to, że od zawsze to kosztowało golda i generalnie wymienianie tego transmogu, zmienianie jakby całych setów na wiele ludzi tak ma, że no jednego dnia ma to, jednego dnia woli jakiś inny wygląd zbroi, a przez lata też no duża część z nas uzbierała naprawdę bardzo dużą cały arsenał tych różnych wyglądów tych zbroi, tych transmogów, więc tym bardziej jakby gra niejako jest zbudowana tak, żeby zachęcać do wypróbowania różnych rzeczy. Ale niestety taki rodzaj gry jest <laughs> bardzo kosztowny, no bo to zmiana transmogu aktualnie całego, no to takie ładne parę tysięcy golda potrafi kosztować. No i właśnie, jak gruchnęła ta nowość o Midnight, to jednym z elementów tej nowości, który Niestety był jednym z tych z kolei elementów zapowiedzi Midnight, który był kompletną autodezinformacją ze strony Blizzarda. Miało być to, że transmog będzie teraz darmowy. I to szczególnie podekscytowało wiele osób, bo raz jeszcze, generalnie jest tak, że jeżeli jesteś kreatywny, jeżeli lubisz zmieniać wygląd swoich transmogów, no to gra jest skonstruowana od lat w ten sposób, że Blizzard dosłownie nakłada na ciebie podatek od kreatywności, jeżeli byś zbyt bardzo często chciał zmieniać wygląd swoich zbroi, co no, to nigdy nie miało sensu. Na szczęście Blizzard nas uspokoił, że nie, wcale to nie chodzi o to, że transmog będzie teraz darmowy, nie będzie. Będzie po prostu tak od teraz, że będzie można mieć różne zestawy tych transmogów jakby wcześniej jakby ustawione i też będzie można je uzależnić od sytuacji, a przede wszystkim nie będą one dołączone do konkretnego twojego itemu. Czyli w prostych słowach, od Midnight będziesz mógł mieć transmog, który się na ciebie włącza automatycznie, jak na przykład jesteś w mieście, jak jesteś w walce, jak jesteś na rajdzie, jak jesteś w swoim domku, czy od jakichś tam innych sytuacyjnych po prostu warunków będzie się on zmieniał na to, co ustawiłeś wcześniej. Ale też jednocześnie dzięki temu nie będziesz musiał jakby cały czas go zmieniać i nie będzie tak, że jak dostaniesz nowy item, to będziesz musiał jakby na nowo go transmogować i tak dalej. Jakby jeżeli raz się stransmogujesz i będziesz chciał mieć ten transmog cały czas, no to jakby robisz to raz i nie płacisz, jakby to, i to jest na stałe, nawet jak zmieniasz itemy, więc w tym sensie prawdopodobnie pojawiła się ta kwestia, że ludzie przez chwilę zrozumieli, że to ma być darmowe. Bo w pewnym sensie staje się to darmowe, jeśli ktoś nie zmienia właśnie transmogów. No ale teraz właśnie <laughs> przejdziemy do tego elementu, tego śmierdziera, który Blizzard wepchnął na beta Midnight, <laughs> którym nie było mowy do tej pory. Otóż pierwsza rzecz jest taka, że te różne zestawy to je trzeba wykupić najpierw. Pierwsze dwa ma się za darmo, tak przynajmniej na ten moment jest, ale już od trzeciego płacimy golda za każde wykupienie jakby ilościowego slotu na zestaw, czyli defaultowo możemy mieć dwa zestawy transmogów, ustawi się na jakieś tam sytuację, ale jak już chcemy mieć jakiś trzeci zestaw na jakąś jeszcze inną sytuację, to już od tego momentu płacimy golda. I uwaga, i ten gold <laughs> to jest ciekawa sytuacja, bo na ten moment trzeci to jest jeszcze mało i czwarty, bo tam jest 100 golda, 500, ale od tego momentu to zaczyna mocno tak rampować w górę i późniejsze zestawy, już tam na 15 czy 16, już cię potrafią kosztować 70 czy 80 tysięcy golda z wielkim grand finałem. Jeżeli chciałbyś mieć 20 zestaw kupić, to będzie to kosztować 100 tysięcy golda. I również 19 i 18.
Ale jeszcze jedna genialna po prostu wisienka na torcie. Ja nie wierzę, że to trafi na live w ten sposób, ale tak na ten moment przynajmniej jest. To nie jest account wide. <laughs> To jest na jedną postać, czyli musisz wybulić kilkaset tysięcy golda na to, żeby na jednej postaci mieć te wszystkie odblokowane zestawy. Jeżeli grasz inną postacią, to <laughs> musisz to płacić na nowo. 800 tysięcy. 800 tysięcy golda za jedną postać musisz zapłacić, żeby odblokować wszystkie zestawy. Przy czym podkreślmy, żeby nie było, że ja teraz sieję dezinformację, to nie jest tak, że samo zapisywanie różnych zestawów jest płatne teraz. Jakby to, co działało do tej pory, jakby nadal zostaje. Jakby to, co jest płatne, to, co się wykupuje, to są właśnie te zestawy sytuacyjne transmogów, czyli po prostu sejwować sobie jakieś wyglądy możemy nadal dowolnie, zresztą zawsze mogliśmy to nawet addonami można sobie rozszerzyć ilość jakby tych zestawów, więc jakby z tym się nic nie zmienia. Moje podstawowe pytanie wobec tej sytuacji brzmi: po co? Po co to jest? I szczerze powiedziawszy, ja już nawet teraz nie mówię tylko o tym nowym systemie, ale ja mam na myśli również to, co było od kataklizmu do tej pory przez te wszystkie lata. Czemu myśmy kiedykolwiek musieli płacić podatek od zmieniania transmogów? Jaką to spełnia funkcję w grze? Bo wiecie, to nie jest tak, że gold i koszty jakichś tam poszczególnych rzeczy nie spełniają nigdy żadnej funkcji, że jestem w ogóle przeciwny jakby sytuacji, w której coś kosztuje golda. Absolutnie nie. No po to jest gold jako wirtualna waluta w wirtualnym świecie MMORPG, żeby spełniać jakieś tam gameplayowe funkcje. Nie wiem, po śmierci w WoWie od zawsze psuje ci się gear, więc kosztuje cię gold naprawianie tego gearu, żeby była jakaś tam minimalna chociaż kara w cudzysłowie za umieranie, żeby po prostu umieranie było w jakimś stopniu sytuacją niepożądaną. Tak? To jest jakaś funkcja, jest jakiś zamysł za tym stojący. Ale to dosłownie, ja nie widzę w tym i nigdy nie widziałem, szczerze mówiąc, absolutnie żadnego zamysłu. Jakby w jaki sposób to powoduje, że gra jest lepsza? Bo dosłownie jedyne, co mi przychodzi do głowy, taki efekt tego na po prostu działanie ludzkie gracza, jaki to powoduje, to jedyne, co to osiąga, to jest zniechęcanie do posiadania fanu i do takiej ekspresji siebie w grze. Dosłownie, ja nie widzę żadnego, dosłownie nie widzę <laughs> absolutnie, po co Blizzard by to robił. Oczywiście ktoś może tutaj powiedzieć, że może to jest jakiś taki plan, że to ma być po prostu gold sink i to można w ujęciu i pozytywnym, i negatywnym na to spojrzeć, bo z jednej strony ktoś powie, że to jest gold sink po to, żeby zmniejszać ilość obrotu golda, że tak powiem, w gospodarce wowowej, żeby tam z inflacją tego golda walczyć, ale jest też to negatywne ujęcie, że może to jest po prostu po to, żeby z ludzi wyciskać kupowanie WoW tokenów, które można przecież konwertować niestety niefortunnie na gold i że może to jest jakiś taki plan. Jeśli mam być szczery, ciężko mi uwierzyć jest nawet w to drugie. To pierwsze, moim zdaniem tutaj, nawet jeśli uznamy, że to jest jakaś funkcja godna jakby bronienia, to w żadnym razie tutaj tej funkcji moim zdaniem nie spełnia. A z drugiej strony nie wydaje mi się też, żeby ludzie mieli kupować WoW tokeny, żeby się transmogować, żeby wykupywać te. Nie wiem, może tu się mylę, ale no naprawdę nie wydaje mi się, żeby to miało mieć taki efekt. Ale cokolwiek by to nie było, naprawdę ja uważam, że to tylko i wyłącznie powoduje, że gra jest gorsza. Nic więcej. To nie ma żadnego sensu, nigdy nie miało. Transmog moim zdaniem absolutnie. Ta informacja, która się okazała nieprawdziwa na temat Midnight, jest niefortunnie nieprawdziwa, ponieważ transmogowanie absolutnie powinno być darmowe. Nie widzę żadnego powodu, żeby nie było i w ogóle nie widzę jakichś takich nawet argumentów typu, nie wiem, jak są, że serwer, na przykład zmiana serwera jest tam płatna, bo to tam wykorzystuje tam zasoby jakieś tam i Blizzard musi to jakoś mieć jakby zmonetyzowane. No ale tutaj serio, no bez jaj, no nie wydaje mi się, żeby te transmog sloty miały aż tak dużo jakby jakiejś tam serwerowej daty zużywać. Choć nie wiem, znowuż, może się mylę, ale szczerze, nawet jeśli, absurdalne to jest. Absolutnie powoduje to, że gra jest gorsza, odczucie jest z tego znacznie gorsze i każdy, kto to zobaczy, jak się zaloguje na Midnight, no to po prostu będzie miał jedno wielkie westchnięcie i facepalm słyszalny po prostu od Gdańska do Krakowa. Nie wyobrażam sobie, ja naprawdę nie wyobrażam sobie, żeby to w tej formie mogło trafić na live serwery, no po prostu, bo wiecie, to jest beta, jakby to się jeszcze w teorii może zmienić, chociaż no już nie alfa, a beta, więc no już to też nie jest, nie ma co przesadzać, że to jest aż tak daleko do live'a, do tego, jak to się włączy na live serwery. Coś, co wydaje mi się, że możemy założyć, że będzie zmienione, to jest to, że to jest na jedną postać. To jest to, że na każdej postaci byśmy musieli to kupować od nowa. No nie wyobrażam sobie, naprawdę. Ja wiem, że potrafiły tak absurdalne rzeczy przechodzić na live, ale no naprawdę, no nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić, że to trafi na Midnight, na oficjalne serwery w tej formie, że na każdej postaci byśmy musieli bulić kilkaset tysięcy golda. Nie, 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 nie widzę tego. Nie. I też wydaje mi się, że coś, co ma szansę się jednak zmienić, to są chyba te koszta, no bo one, no to jest niedorzeczne, sorry, ale to naprawdę niedorzeczne są te koszty. Znaczy dla mnie niedorzeczny jest jakikolwiek koszt, no ale jak już musi jakikolwiek być, no to czy to <laughs> naprawdę musi być 100 tysięcy golda, no come on, no jakby jeżeli już musi być jakikolwiek, to no nie wiem, no już, no niech zmniejszą po prostu, no bo i wydaje mi się, że na to jest jeszcze szansa, że to zmniejszą. Niemniej, wydaje mi się, że bardzo jest mała już w tym momencie szansa, że oni w ogóle wywalą kasowanie golda za to, ten podatek po prostu od posiadania fanu, bo dosłownie to jest podatek od posiadania fanu, nic więcej. Także no, ten. Bardzo fajna nowość, ale no jeżeli naprawdę to tak zostanie, to po prostu to pozostawi taki niesmak. Dosłownie, no zabija to jakąkolwiek ekscytację, szczerze mówiąc, tej nowości. Ale hej, może przesadzam, może wam się podoba. Piszcie w komentarzach. Dzięki za słuchanie.